Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielu ludzi się modli do Maryi, nie? Zauważyliście, że wielu ludzi otacza olbrzymią czcią jej obrazy, figury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kult jej jest potężny. Niektórzy nawet mówią, że, wie, że ludzie potrafią bardziej czcić Maryję niż Boga. I Bóg to dopuścił. Zobaczcie, jak bardzo pokorny jest Bóg. Jak nie jest zazdrosny, jak nie jest chciwy o swoją chwałę. Bóg wie, że wielu z nas otrzymało, otrzymało w dzieciństwie truciznę, złą katechezę. Wielu z nas było straszonych Bogiem. Przedstawiono wielu, wielu z, nam, z nas Boga jako takiego mężczyznę, ojca, który karze, który się szybko gniewa, zapala się jak choleryk. A jak po śmierci ci wszystkie grzechy wyliczy i ciebie tam po prostu do piekła wrzuci. I cię diabły będą dźgały tam w smole. Tak przedstawiono nam Boga. Wielu ludzi tak dostało takie coś. Dlatego zobaczcie, Bóg już wcześniej o tym pomyślał. Przewidział Maryję, kobietę, którą, która często jest przedstawiana jako czuła, delikatna, troskliwa, przebaczająca. I Bóg pomaga, dając Maryję, dają, zgadza się na ten obraz, pomaga, żebyśmy w niej zobaczyli Jego czułość, Jego delikatność, Jego dobro.
Ona jest narzędziem w ręku Boga, żebyśmy my zobaczyli Jego dobroć. I Bóg, Bóg jest, Bóg jest gotów nawet się troszkę w cień usunąć. Bylebyśmy uwierzyli w tą miłość, która z nieba pochodzi. Jeżeli ktoś dobrze przeżywa relację z Maryją, to w pewnym momencie odkrywa, jak dobry jest Bóg. Jeżeli ktoś źle przeżywa relację z Maryją, to się do niej przyklei, ale Boga nie spotka. I wierzcie mi, ona pragnie tylko jednego, żebyśmy rozpoznali w jej Synu miłość Boga. Tylko tego. Ona w tej chwili nie potrzebuje od nas nic, żadnej chwały. Dana jest nam przez Boga, abyśmy Jego spotkali. Niektórzy z nas jeszcze długo, długo będą potrzebowali rozmawiać z nią, jej pośrednictwa, bo mamy zapisany od dzieciństwa gdzieś ten nieprawdziwy obraz złego ojca. Ten obraz Księgi Apokalipsy, zobaczcie, jest przedstawiony, przedstawiona niewiasta, kobieta, która ma porodzić syna. To jest obraz Kościoła, bo Kościół ma za zadanie zrodzić w tobie wiarę. Kościół ma za, ma za zadanie zrodzić w tobie miłość, zrodzić w tobie chrześcijaństwo. I, przy, i naprzeciwko tej niewiasty stoi smok, który ma siedem głów, bestia, straszliwe bydle, które się pojawia tylko po to, żeby rozerwać to, dzie- to dziecko na części, żeby je pożreć. I to jest obraz demona. On, on, ten demon ma siedem głów. I nie bójcie się, tu chodzi o walkę duchową. Pamiętacie siedem grzechów głównych? Te siedem grzechów głównych to, to są, to są posłańcy demona, które mają za zadanie odebrać ci wiarę, żeby się w tobie nigdy nie narodziła wiara. Na przykład jednym, jednym, <clears throat> jedną z głów demona jest lenistwo. Jak człowiek jest leniwy, to mu się nie chce. Nie chce mi się zajrzeć do mojej ciotki schorowanej, która tam narzeka i ona tam, tam na drugi koniec miasta do niej jechać. Po co to? Ona tam będzie gderać. Zrobił mi tę samą lurowatą kawę, którego się nie da pić. Po co?
Bezdomny siedzi. Wyminąć go tam. Co tu się zajmować? Co tu się, co tu się zajmować dziećmi? Co tu się zajmować? Myślę, człowiek leniwy, nie da się tego pogodzić z chrześcijaństwem. Bo chrześcijanin to jest ten, kto, kto ma w sobie gorliwość, ma w sobie, on biegnie, jak widzi biedę, widzi cierpienie, to nie może wytrzymać. Bo, bo, jak, bo miłość, miłość się zawsze spieszy. Miłość nie wytrzyma. Miłość pragnie tego drugiego. Chcesz być chrześcijaninem? Gwarantuję ci, będziesz niewyspany. Będziesz zmęczony, wiecznie spocony, wiecznie głodny, wiecznie, wiecznie ci będzie czegoś brakować. Będziesz miał brudne okna i będziesz szczęśliwy. Będziesz szczęśliwy. Drugi grzech główny. Zazdrość. Nie da się tego pogodzić z chrześcijaństwem. Właśnie zazdrość jest coś takiego, co, co zatruwa serce człowieka. Bo ty się przyjaźnisz z tym, a nie ze mną. Ty się kolegujesz z tym, a nie z tamtym. Ty masz samochód, ja samochodu nie mam. Ty, tobie się wiedzie w życiu, mi się nie wiedzie. I człowiek nosi w sercu straszliwy ból, straszliwy smutek, straszliwe cierpienie, muci na okrągło w głowie to swoje cierpienie. Przeżywa je na okrągło. Jeśli tak naprawdę stoi w miejscu, nie może patrzeć w niebo. To dziecko już zostało pożarte. U człowieka, który zazdrości. Toksyna żyje w sercu. Chciwość. Spróbujcie mi pogodzić chrześcijaństwo z chciwością. Gratuluję. Człowiek skąpy nigdy nie może być chrześcijaninem. Zamknięty, żyjący w sobie, dla siebie. Gniew. Gniew wynika, wiecie z czego? Z tego, że my, że my sami sobie dajemy prawo sądzić innych ludzi, wymierzać kary. Nie zostawiamy Bogu wymierzania kary. Zobaczcie, Maryja stoi pod krzyżem. Ona widziała, że jej syna mordują totalnie niesprawiedliwie. Że to jest, że to jest chamstwo, to co oni robią. Że to jest podłość. Ona milczy. Ona nie, nie daje sobie prawa wymierzania kary tym ludziom.
Za jakiś czas została królową nieba i ziemi. Wyniesiona do chwały. Teraz wszystkie anioły jej służą. Jedno pstryknięcie palcem. Nie wymierza ona nikomu kary. Całą karę, cały sąd pozostawia Bogu. Gniew wynika stąd, że my tak naprawdę nie uznajemy Boga za Pana tej rzeczywistości. Sami, sami chcemy rzeczywistość kontrolować. Taki człowiek nie może być do końca chrześcijaninem. Żądza, pycha, te wszystkie rzeczy sprawiają, że, że zamiera w nas chrześcijaństwo. To wszystko sprawia, grzech sprawia, że ludzie patrząc na nas nie widzą Boga. A skoro nie widzą Boga, nie widzą nieba, nie widzą nadziei, nie widzą życia wiecznego. Człowiek, który nie widzi życia wiecznego, bardzo cierpi. On, on, musi, on musi sobie jakoś radzić, musi się rozpychać łokciami w tym życiu, musi się starać. On tak naprawdę jest bardzo samotny, skazany tylko i wyłącznie na to, co wymyśli jego rozum, na swoje własne siły, na swoje łokcie, musi mieć plecy, znajomości, te wszystkie rzeczy. Taką walkę ciągle toczymy. Jak będziesz miał chrześcijaństwo, to będziesz niezniszczalny. O tym mówi Księga Apokalipsy. Że ona, ona, ta kobieta, ona rodzi tego, który wszystkie narody będzie pasł rózgą żelazną. Będzie miał władzę. Będzie miał potęgę. Zobaczcie, jeżeli ty będziesz przeżywał swoje życie w taki sposób, że moim ojcem jest Bóg, ojcem moim jest Bóg, to zabierz mi pieniądze, wszystkie, które chcesz. Nic mi jeszcze nie zrobiłeś. Odetnij mi rękę, nic mi nie zrobiłeś. Zabierz mi dom, nic mi nie zrobiłeś. Tacy byli pierwsi chrześcijanie. Nie jesteś w stanie mnie zranić, bo moja dusza ma życie wieczne. Moja dusza niesie w sobie zwycięstwo. I stąd pochodzi ta zdolność do kochania swoich nieprzyjaciół.
Chrześcijanin to jest ten, który zwyciężył śmierć. On ma władzę nad śmiercią. W nim jest zmartwychwstanie. W nim jest ta potęga. Maryja jest pierwszą z tych, z tych osób. Najpierw był Chrystus, który zmartwychwstał, a potem dał, dał, dał tę władzę jej. Powiedział, niech świat na nią patrzy. Tak wygląda zwycięzca śmierci. Maryja nie jest Bogiem, nie jest Bogiem. Chrystus był Synem Bożym. I ludzie mówią, o, on był Synem Bożym, no to on takie ma moce. A ona nie. Maryja jest tak jak ty, Basiu. Taka sama kobieta. Tam umiała gotować, tam cerować, takie rzeczy. Sprzątać. Maryja jest nam dana po to, żeby ci powiedzieć, ty będziesz następna. Kasiu, ty będziesz następna. Bóg tak myśli o tobie, że ty będziesz następna. Że chce, żebyś ty była taka silna, piękna, mocna, niezniszczalna. O tym mówi to, wszystko, to całe czytanie. Bóg uzdolnił nas do uczestnictwa w dziale świętych światłości. On nas uwolnił z władzy ciemności, z tego, z tej chciwości, z tego pragnienia zawłaszczania sobie wszystkiego. Bo dlaczego my zawłaszczamy sobie wszystko? Dlaczego ja chcę sobie zawłaszczyć drugiego człowieka, zawłaszczyć pieniądze, zawłaszczyć czas, władzę? No bo się boję. Jak tego nie będę miał, to będę ginął. To o to chodzi. To zobaczcie, Bóg, Bóg nie, nie daje nam przykazania, tam nie wiem, nie bądź chciwy czy skąpy, dlatego że go obrażasz. Żeby, żeby ci czegoś tam zakazać. To, to nie o to chodzi. Po prostu jeżeli będziesz, będziesz tak żył, to będziesz bardzo cierpiał. O to chodzi Bogu. Nie będziesz człowiekiem. Nie będziesz, zwyci- nie będziesz zwycięzcą śmierci. Będziesz ciągle uciekał przed śmiercią. My to ogłaszamy dzisiaj. To święto, ono jest konsekwencją zmartwychwstania. Ono jest owocem zmartwychwstania. Teraz wszystkie święta, które będą następować, one są promieniowaniem tego zmartwychwstania. Bo o to Jezusowi Chrystusowi chodzi.
Żeby zmartwychwstanie się pojawiało w tobie. Nie chodzi Chrystusowi o to, żebyśmy my tylko ograniczyli się do świętowania tego zmartwychwstania, które było dwa tysiące lat temu. Chrystus mówi, za mało. Bo co z tego, że ja się w niebie cieszę, jak wy tam na dole płaczecie. Jak wy tam na dole się kłócicie. Jak wy tam na dole wojny toczycie. Jak wy na dole się po prostu cierpicie strasznie. Co z tego? Chrystus chce, żebyśmy my mieli w tym udział. W tym zwycięstwie. Chrystus bardzo chce, żebyśmy my się nie bali naszych grzechów. Bo jak człowiek zgrzeszy, to go ogarniają ciemności. To, to, to myśli, że już jest zły. Że już tam papcio Bóg, tam go tam pap, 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 ty, ty, ty. Już mamy taki obraz mamy Boga. Bo ta bestia, szatan przychodzi i ryczy na ciebie, wrzeszczy na ciebie, że jesteś zły. Że zrobiłeś, skoro zrobiłeś źle, to jesteś zły, to się do, do nieba nie nadajesz. To jest kłamstwo. To jest kłamstwo. Maryja była niepokalanie poczęta, to znaczy ona była odporna na jego kłamstwa. I Bóg chce, żebyś ty był odporny na jego kłamstwa. Żebyś sobie nie dał wmówić, że jesteś zły, że jesteś niepotrzebny. Bo my momentalnie słyszymy, słyszymy, słyszymy głos demona. Wystarczy, że, że nie wiem, no, że ktoś tam do ciebie nie zadzwoni, że na ciebie gdzieś tam losują jakieś nagrody i ciebie tam nie wylosują, nie? To już, już słyszysz, że, że ty jesteś niepotrzebny, że ciebie nie lubią. To już słyszysz głos demona, który ci mówi, jesteś niepotrzebny, bezwartościowy, wypad. To jest demon. A ja wam ogłaszam, że to jest demon. I święto maryjne jest, jest, jest po to, Maryja jest, egzorcyści ją nazywają wroginią szatana, takie jej imię przyswoili. Nieprzyjaciółka demona, bo ona, ona zwyciężyła wszystkie jego kłamstwa. Ona się nie dała oszukać. Nie dała się oszukać. I ty się nie daj oszukać. Nie daj się oszukać, że jak będziesz mieć więcej pieniędzy, to będziesz szczęśliwszy. To jest niemożliwe. Nie daj się oszukać, że jak zjesz wszystkie pączki na świecie, to będziesz szczęśliwszy. Nie będziesz. Nie daj się oszukać, że jak nie będziesz mieć zmartwień, żadnych trosk, to będziesz szczęśliwy. Wtedy dopiero będziesz miał pustkę, deprechę.
Uwierz w jedną prawdę, że Bóg ciebie kocha bardzo, że Jemu zależy. I że Bóg ciebie wybrał, abyś ty żył wiecznie. Żebyś był znakiem Jego obecności na ziemi. Bóg ciebie wybiera do pewnej misji. Tego, żebyś był świadkiem tej nadziei. Do tego cię Bóg wybrał. Tego, tego od ciebie chce. I to jest droga twojego szczęścia, twojego największego zwycięstwa. To jest walka, ja już kończę. To jest walka, którą toczymy. Księga Apokalipsy, ona opowiada o walce tej kobiety, tej niewiasty z demonem. Ta kobieta to jest Kościół. Maryja jest symbolem Kościoła. To ty tę samą walkę toczysz. Ty toczysz. Czy chcesz, czy nie chcesz. Bo demon nie jest taki, że on przychodzi i się pyta, Ewuniu, chcesz toczyć ze mną walkę? Nie? Dobrze, to ja pójdę sobie. On przychodzi i cię drapie po prostu. Tam nie interesuje, że ty nie chcesz. On, on nie jest sprawiedliwy. On, on nie szanuje twojej wolności. Zapomnij o tym. On będzie szanował twoją wolność. Że ja nie chcę, ja, ja chcę być neutralny jak Szwajcaria. Ja ani po stronie Boga, ani po stronie, po stronie demona. Ja będę neutralny. Pan Bóg to uszanuje, ale demon, ja ci gwarantuję, że nie. Bo on nikogo nie szanuje. I niczego nie szanuje. To jest bestia. Kombajn, który ryje wszystko. Dlatego chrześcijanin żyje tu i teraz, żeby tu i teraz realizować wolę Boga. Ja tu i teraz mam dzieci. Znaczy wy macie dzieci, przepraszam. W imię Ojca, Syna. Tu i teraz masz twojego syna, córkę, żeby tu i teraz nie dać się demonowi zjeść. Żeby tu i teraz go kochać. Tu i teraz trzeba z nim jechać, nie wiem, do Energylandii czy gdzieś tam. Tu i teraz, już. Nie czekaj. Zobacz, miłość nie jest leniwa, ona się, ona się spieszy. Zobaczcie, jak jest, jak jest mowa o tym grzechu lenistwa, to nie jest mowa o leżeniu w łóżku, że nie wolno leżeć w łóżku. To jest mowa o tym, że my jesteśmy leniwi, że mówimy jutro. Jutro pojadę z dziećmi na majówkę. Teraz muszę zarobić pieniądze. Jutro.
A jak masz stówę, to już masz stówę, już ci Bóg dał stówę, to już idź z dzieckiem, wydaj tę stówę. Nie czekaj, aż będziesz miał cztery stówy. Już. Rozumiesz? O to chodzi. Bo demon w ten sposób próbuje pożreć twoją miłość, twoją relację z kimś. On mówi, jutro, jak będziesz miał dużo pieniędzy, jak będziesz miał samochód, jak będziesz miał to, jak będziesz miał, jak będziesz miał, nie wiem, działkę, wielgachny dom, to wtedy, wtedy zabierze, wtedy zrobisz dzieciom basen i tam będziesz się kąpać. A ty masz dzisiaj pięćdziesiąt złotych, to możesz je zabrać na basen. Czemu nie? <laughs> To się kąpcie w kałuży, ja nie wiem. No wiecie, trzeba myśleć o tym, trochę kombinować. Jan Paweł drugi mówił wyraźnie o, o wyobraźni miłosierdzia. O wyobraźni miłosierdzia. On myślał, ty musisz być trochę kreatywny. Jak tę miłość ludziom donieść, pokazać. Podawał przykład brata Alberta Chmielowskiego, który nie miał instytucji, moprów, dodatków socjalnych. Sam był kaleką. I poszedł do tych biednych, ubogich, tam z nimi spał i gadał z nimi. Jest patronem wszystkich tych, którzy chcą czynić dobro. Święty. Żadnych programów, projektów i tak dalej. My, my w ten sposób demon nam, nam, nas wpakowuje w lenistwo. On mówi, musisz mieć, musisz mieć projekty, musisz mieć pieniądze, musisz mieć to, to, tamto, specjalistów, nie wiadomo kogo. O to chodzi. Nie bój się, Bóg, Bóg wie, do czego cię wybrał. On, <clears throat> on nie żąda od ciebie rzeczy nadzwyczajnych. Tylko tego, co masz. Masz telefon. Zadzwoń. Pogadaj, zapytaj. Jak się masz? To nie musisz być specjalistą, fachowcem. Wystarczy, że jesteś człowiekiem. Tylko tyle wystarczy. Jak to robisz, to bądź pewny, idzie za tobą wielka moc Boga. On sam idzie. On sam idzie i będzie dotykał serc.